Cześć, witajcie w kolejnym dniu daily, chyba już ósmym. Dzisiaj zajmiemy się laptopem firmy Medion. Klapa jest delikatnie porysowana, mamy wyrwany zawias. W środku mamy powycierane okolice touchpada. Od spodu wszystko jest na swoich miejscach, lecz brakuje dość sporej ilości śrubek. Po prawej stronie znajduje się tylko porysowany C D. Z tyłu mamy wyrwany zawias, dziurę do zahaczenia o grzejnik, złącze do Ethernetu, dwa U S B, V G A i jeszcze jedno U S B. Po lewej stronie mamy dziurę na zasilacz, kolejne U S B, wywiew wentylatora, audio oraz czytnik kart. Skoro wiadomo, jak wygląda, spróbujmy go uruchomić. Jak widać, obraz wyświetlił. Coś dziwnie męczy napęd, sprawdźmy, czy czegoś tam nie ma. Znaleźliśmy jakąś płytę. Sterowniki do laptopa. Systemu nie ma. Z instalacją Windowsa siedem pojawił się mały problem, ponieważ procesor nie jest sześćdziesięcioczterobitowy. Zatem wsadzamy tutaj Windowsa X P. Po zainstalowaniu systemu i sterowników do karty graficznej doszło do takiej sytuacji, iż po wczytaniu Windowsa oraz sterowników obraz znika. O właśnie, w taki sposób znika, jednakże laptop jest w dalszym ciągu używalny, można go wyłączyć. Także grzejemy kartę graficzną. Dokopałem się do prawdopodobnej usterki, która znajduje się pod tym radiatorem, także teraz trzeba go tylko ściągnąć i wygrzać układ znajdujący się pod nim. Laptop jest już złożony z powrotem do całości, sprawdźmy, czy jeszcze się włącza. Jak widać, obraz jeszcze występuje.
Niestety w dalszym ciągu obraz znika. Co ciekawe, jeżeli do laptopa podłączymy sobie zewnętrzny monitor i wówczas go uruchomimy, wtedy obraz wyświetla się na obu monitorach. Ale nie o to tu chodzi. Teraz jak mamy obraz na drugim monitorze, możemy sobie wejść w właściwości, ustawienia, zmniejszyć o jedno rozdzielczość, zastosować i wówczas obraz nam się pojawia również na laptopie. Jednakże gdy odłączymy monitor od laptopa, stąd obraz zniknie. Po ponownym podpięciu monitora obrazu tutaj nie będzie. Trzeba wrócić na drugi monitor, gdzie można jeszcze raz zmniejszyć rozdzielczość i ponownie obraz na laptopie jest. Niestety ta sama sytuacja, jak odłączymy monitor, znowu nie będzie obrazu i tak możemy jechać w nieskończoność. Procesor w laptopie uzyskał zaledwie trzydzieści pięć setnych punkta i jest on znacznie słabszy od Athlona sześćdziesiąt cztery trzy tysiące plus. Karta graficzna wiadomo zbyt słaba. Podczas testu procesor rozgrzał się do osiemdziesięciu jeden stopni. Laptopa można na razie wyłączyć. Matryca z każdym otwarciem coraz mniej się trzyma. Laptop jest w tak słabym stanie, że można z niego już tylko zamontować to, co się jeszcze do czegoś przyda. Czyli dysk twardy, kartę Wi-Fi, jedną kość pamięci RAM o pojemności jednego gigabajta, procesor, na którym nie znalazłem ani grama pasty. Od środka można wymontować klawiaturę.
Dodatkowo ściągając ramkę matrycy i wykręcając multum śrub można ją wyjąć. Próbując to zamknąć, łamałem zawias numer dwa. Można jeszcze wrócić na spód laptopa, skąd można wyjąć sprawny napęd. Tego można się już w sumie pozbyć. A to, co zostało, może się jeszcze do czegoś przydać. I to by było w sumie na tyle z tego dnia.